Tonga. Dzień dobry, Arek nagrał wycieczkę szkolną, w której byłem ja, w Górach Świętokrzyskich. Więc w skrócie rzecz ujmując, to taka moja reklama. A więc przejdźmy do lektury. Tym oto magicznym paluszkiem.
W dzisiejszym odcinku pojechaliśmy na wycieczkę w Góry Świętokrzyskie razem ze szkołą. Mała garstka mojej klasy dołączyła się do klas szóstych i razem pojechaliśmy na tą właśnie wycieczkę. Będziemy zwiedzać bardzo dużo fajnych zabytków, no i będziemy się bardzo dobrze bawić. Więc jeżeli film wam się spodoba, to zostaw tutaj łapeczkę w górę, subskrybuj kanał, zostaw komentarz.
Łapeczki to ja zostawię tylko dla piosenek takich dobrych, wpadających w ucho. Akurat, na, e, akurat powiem tylko, że takie najlepsze to ona działa na mnie jak.
No i życzę ci miłego oglądania.
Żeby się nie...
Kurde, telefon.
No właśnie, telefonów nie zostawiajcie, bo pan się nie będzie zatrzymywał, że tak powiem, na każdym dowolnym przystanku. No jeszcze nasi... Patrycja, Patrycja
O nie.
Jestem ja.
O, cześć!
Masz, Arek, fan klub, to się nim baw.
Idealna puenta.
W najgorszym miejscu siedliśmy. Musiałeś tu iść?
To będzie tylko do Arka, więc jeśli jakiś widz się obrazi, to niech, to niech lepiej wstrzyma swoje nerwy, bo niech pamięta, że to tylko do ARKKOWEGO. Podziękuj mi! Gdyby nie ja, to byś nie był z żoną. Tutaj wpadłem w kartę.
Dobra widzowie, my już od półtorej godziny jakoś jedziemy. E, zaczyna mnie brzuch boleć, ale myślę, że będzie dobrze.
Raczej więcej niż, raczej mniej niż półtora.
Nie, nie no, półtora godziny, bo ós... Jak nie?
Startowaliśmy ósma piętnaście. Godzin.
No to...
Na jakichś następnych obliczeniach wam też uspokoję. Chyba że znowu będą moje.
No to godzinę jedziemy. Myślę, że będzie fajnie. <laughs> Już tu łapki dają, no. Będziemy się widzieć na następnym postoju, nie?
A się zobaczy.
Dobra.
Fia. Przewinę. Dalsza prędkość to puszczę tak. Ale dziwne.
YouTube. Zwyczajny YouTube. A ciekawe, czy ma o, jest. Na sto osiemdziesiąt dawać mnie film. A prędkość niech będzie normalna.
Dobra, widzimy się na następnym postoju. Ogólnie już jesteśmy na postoju. Tutaj takie ładne sobie widoki
No, ładne widoki. Kobiety do dzieła. Wreszcie mnie, póki jeszcze świeża bateria.
są. Yy, wszyscy sobie jedzą, ja nic nie wziąłem niestety.
Jak będzie film słaby, e, słaby, to mi płacisz za paluszki, Arkowy.
No, teraz jakaś będzie wycieczka chyba. Nie wiem, tak jakoś będzie mówione.
A Karol tam z tyłu się kręci.
<laughs>
Ja wiem, gdzie idę, ja wiem, gdzie idziemy przynajmniej, ty.
A gdzie idziemy?
Do jaskini.
Do jaskini Krzemionek.
Ale teraz?
Jest czterdzieści minut przerwy.
A, no to tak. No to mamy przerwę, to się widzimy później.
Ogólnie to nie polecam. Arek to nasz idol. E,
Źle, źle, źle. Nie, nie, nie. Inne gesty. Łuka. Strzałka. I uśmieszek. Chodzi, że o to. Ubudu, budu.
Pozdrawiamy z Jest beznadziejna.
Dlaczego niby?
Wierzcie mi, ja już byłem dwa razy w Krzemionkach. Pierwszy raz to nawet całkiem super, drugi to już...
Kurde, bardzo jest nudno.
Aha, no dobra. Ogólnie co one mówią, to jest nieprawda, bo to no, nie jest nudno. Znaczy teraz trochę jest nudno, ale później będzie ciekawie, więc nie wiem, o co mi chodzi. Podobno można głaskać.
Przewinę, bo za dużo tutaj zmarnowałem śmiechu. Chociaż...
Dotykałeś?
Nie.
To co dotknij.
Spocone ręce, wolę nie dotykać.
No to wytrzyj sobie.
Chusteczki ARKKOWEGO. Tylko w jego bluzie.
<laughs> Nie, ale fajne. Co tu jeszcze ciekawego? Tu jakaś jest... Co to jest?
Arek.
To jest jakaś ta.
Arek, jakie fajne buty ma.
Walka o to, kto ma lepsze sandały.
Ja mam lepsze. Ale to też można podotykać sobie. Ale to jest fajne.
Zajebiste, ale to jest fajne. To, to jest fajne, takie jak, trochę jak ten. Taki dywan fajny taki.
Jak dywan.
A tu jeszcze <laughs> Tu jeszcze jest taka krowa, czekajcie.
Chodzący dywan, nie?
O. Taka krowa. Można dotknąć.
Szkoda, że to nie jest zoo żywych zwierząt.
Dotykałem krowę.
Się tutaj nie zmieści.
Wchodzimy do chaty. Nie zmieściłbyś się?
Ach, przypomniałem na mnie się ten... Normalnie... Normalnie stanąłem przy, <laughs> przy jego i robiłem tak. To, to co robiłem, będzie na opinii. To... Tutaj wersja poziomowa. W opinii wersja poziomowa.
W drzwiach by się nie zmieścił kamerzysta.
Bym walnął banią projektor.
On mówi, że się nie zmieści, ale jest tu. Ale fajne, fajne, nie no, fajne, nie? Czekaj.
Tak, ale muszę, muszę się zgarbić jak ty. Ja się boję.
No to ktoś zabił sobie krówkę.
No i przewinę, bo czasu mi szkoda.
Fajnie idzie.
Trochę ostrożności, by cię panan zabił.
Zimny mentol.
Tuż nad krzemieniami, tuż pod
Takie coś jest zakazane.
krzemieniami, to zobaczycie idealnie zachowane, oryginalne ślady.
Chodzi o nagrywanie.
Jesteśmy w kopalni, widzowie, i jest mokro i trochę zimno, nie?
Tak.
No. Ale fajnie, fajnie jest, naprawdę.
Trochę zimno, ale da się przeżyć.
No. Więc jak ktoś lubi takie rzeczy, to polecam. Polecasz?
Tak.
No. Fajne widoki są w sumie.
Ciekawe, co ty tam widzisz.
Wychodzimy, widzowie.
No i dobrze.
W końcu. No to widzowie, my już wracamy i Karol ma wam coś do powiedzenia.
Tak, bardzo was lubię.
Troll. Jednym słowem, troll.
Nie ma nic ciekawego. Idę sobie siąść. W końcu siedliśmy, widzowie. Takie nogi bolą. Dopiero wsiadłem.
Masz za to, że Karola usnąłeś.
Już idę.
Co za kondycja.
Takie życie, no. Nie wiem, ja nic nie kupuję, ty?
Nie mam pieniędzy przy sobie.
Ja mam, a ty coś kupujesz?
Na pewno nie.
No to nie opłaca się w ogóle.
Nie opłaca.
Ty nagrywasz?
No. Ty coś kupujesz?
Nie.
No bo nie opłaca się tutaj, ale fajnie było nawet.
Wiarko.
Nie no!
No bo nie opłaca się tutaj, ale fajnie było nawet.
Trzeba było dokończyć. Kabaret K dwa stworzył piosenkę z komentarzy na YouTubie. Refren był o tym, jak źle o nim mówią. A ty to cenzurujesz. Cenzurujesz. Przecież jest inny sposób.
Nie no, kochamy go, kochamy go.
Nie, ale fajnie było nawet. Mi się podobało.
Fajnie.
Zimno było, fajnie, mokro. Znaczy... <laughs> Ja się tu kompromituję.
O czym ty mówisz, Arek?
Nie, nie o niczym.
A komu zostawił kamerę? Tego nigdy się nie dowiecie. Chyba że go spytacie.
Karol.
Właśnie zrozumiałem, że lecę dalej.
Ja nagrywam.
Widzowie, idziemy sobie właśnie teraz patrzeć pamiątki. E, prawdopodobnie nic nie kupię, bo po co?
<laughs> Bo jesteś biedny, Arek.
Ale idziemy, ale idziemy popatrzeć.
Jestem tutaj ja. Wystylizowany włoski.
Normalnie tak. Wąż chociaż cienki, lecz pies na panienki.
Nie opłaca się.
Chodź, zobaczymy.
I tyle. Kamerzysta tutaj kameruje.
Dzień dobry.
Ja siebie sam kameruję.
To są wszystko to krzemienie pasiaste.
Jesteśmy w sklepiku.
O, fajne pierścienie tam są.
Gdzie?
Tam o te.
Które?
Ja tam się cieszę, że nie kupiłem pierścienia.
Bo ja nie widzę.
Tamte.
Nie wiem przekłócać.
Poczekaj. O.
Czy na coś zasekurowałeś? Bo tutaj mam kamerkę. No to tak mi się wzrok rozlatuje. Tutaj mam filmy.
Pierścioneczki to takie, wiesz, małe.
Widzowie, nic nie kupujemy, bo jest drogo.
Widzowie, Arek jest bardzo biedny.
Nie jestem biedny, tylko jest
Jest biedny, jest biedny. Cieszę się, że dałem mu w ogóle dwadzieścia jeden groszy.
drogo.
Mam problem z filmem, ty się, czemu to wiesz nie mógł?
Widzowie, my idziemy teraz do autokaru, bo mi się nie chce siedzieć tutaj, bo jest gorąco. Pan mówi, że gorąco jest w autokarze, ale... <laughs>
Będzie mała zagadka.
Zobaczymy.
Ale Arek lubi się gotować.
No, zobaczymy,
Nie tylko się gotować. Czekam tylko, żeby się pokotłować.
czy będzie ciepło.
Ja, ja, jak będzie
Że jest mamą, że jest z żoną. Nie ze mną. Z żoną. On z żoną.
gorąco, to wyjdziemy.
No dokładnie, zobaczymy jak jest po prostu.
Gdzie tam gość?
Podobno nie można siedzieć, więc biorę sobie coś do picia i do jedzenia, bo jestem głodny.
Widzisz?
I wychodzimy. Paluszki i wodę biorę. I wychodzimy.
Ja usłyszałem paluszki, piwo, wodę. Tadek, niepotrzebne mi piwo.
Teraz, no dawaj.
Aż mnie się przypomina, ale na tym już zakończę odcinek. Bo już się prawie kwadrans robi, ja nie, nie potrafię powyżej kwadransu. Ten, ten o tuberkach to był hardcore. No cóż, no to prze, przejdźcie się do opinii.